Serce. Banalny motyw, o który nigdy bym się nie podejrzewała, <laughs> że go w ogóle dotknę. Stwierdziłam, że muszę się jakoś z tym tematem uporać i że znajdę jakąś swoją wersję tego, taką, którą będę lubiła i z której będę dumna i którą, którą lubię finalnie. Próba pokazania tego w subtelny sposób, nieoczywisty, nie, niewidoczny na pierwszy rzut oka, spowodował, że kolekcja też powsta- jest bardzo delikatna. Trochę jest linią, formą na ręce, nie od razu rzuca się w oczy serce.